Dobra, nie będziemy tu myśleć, tylko wejdźmy od razu. Byliśmy ostatnio, wychodziliśmy z obozu na bagnach. Chodziliśmy stąd. Chcieliśmy co zrobić? Chcieliśmy pójść do nowego obozu. Do nowego obozu, żeby pomóc magom wody. A się okazało, że śniący nie jest tym, kim myśleli, że jest. Po drodze zahaczymy o stary obóz. Weźmiemy co w starym obozie? A, spróbujemy, zobaczymy, może dostaniemy jakąś pochwałę za to, co zrobiliśmy tutaj. I oprócz tego może jakąś lepszą zbrojkę się skombinuje. Znaczy już musiałem trochę myśleć. No ja z angielskim nigdy nie miałem jakichś tam problemów. Matura też mi dosyć dobrze poszła. Tego nie powiem o matmie. Z matmy troszkę słabo mi poszło. W ogóle się tak do tej matury głupio podchodziłem wtedy. Jak był młody, głupi, nie myślał o przyszłości i tak wiedziałem, że pójdę w tym kierunku, to już się tak strasznie nie starałem. Bo w tej szkole marynarskiej, tej licealnej, co ja byłem, nie trzeba było mieć nawet matury, trzeba było mieć średnią skończoną szkołę. I tyle. Paka. No, może sobie tutaj coś, jakiegoś expa podłapiemy. Na pewno się coś tutaj zrespiło. Co wy dajecie, ciągle jestem ostatni. <laughs> Siemano Kamil, witam. Teraz łatwa matma podobno była. Oj. Ach ta grafika. No normalnie nie przejdzie. Nie przejdzie. <laughs> Siemano Karpatyk. Ja na poprzednią szóstoklasistę z Anglika jako jeden z dwóch zdałem na 100%. O proszę. To gratuluję. Ja z rozszerzenia z matury miałem z 90 parę procent chyba. Na hita teraz i nic mi nie robią. O! Nie tak wdupala. Czekajcie, odwrócę się.
Fuck my life. Się pochwalę się z angielskiego, miałem piąte miejsce. O matka. 200. 200. W której klasie? Nie ma w której klasie. Jak byłeś młody, to pewnie wszystko poszło na chipsy i kurde lody. Z angielskiego dobry jestem. Ja na przykład, ja w liceum byłem. Mi jakoś tak z matmy nigdy nie miałem problemu. W ogóle u nas teraz tak się jakoś porobiło, że wszyscy teraz w tych czasach, ci młodsi, te roczniki młodsze, wszyscy potrzebują korków, żeby zdać. A i tak ciężko im zdać. A u nas nikt nigdy nie brał korków, jakoś z tej matmy sobie dawali ludzie radę. Oj, oj, oj. Jest dingo. Trochę scary to jest. To mocne. Pieseły. Jeszcze jeden? Fuck off. Fuck off. Idzie do mnie. Grat jeden. Tak. Oj. 20 expa, nie najgorzej. Trochę dają. Teraz gram. A, teraz, dobra. Myślałem, że jakoś wcześniej. Ja ta pewnie i tak poszło na chipsy i... <laughs> Kurwa. Chodź tu, psie pasterski. Come here. Tyle, tyle. Teraz ile zagro? <laughs> Czy jest...
Ja mówię, my mieliśmy taką, kurczę, polonistkę w liceum. Ruda. No, o dziwo miała męża nawet. I dzieci. <laughs> Ale ruda i taka typowa feministka. Tak ją nazywaliśmy zresztą. Określenie złe, no ale chłopaków nie lubiła. Tępiłaby wszystkich normalnie za jaja by wieszała, jakby mogła. Tak nie lubiła chłopaków, że zawsze był... Każdy miał problem ze zdaniem. To ja zawsze miałem z polskiego problemy, a z matmy luz. No tak samo z chemii miałem czwórkę czy piątki zawsze. Takie bardziej chyba ścisłe przedmioty można by to nazwać. No ale i z historii mi nie najgorzej. Też lubiłem historię. Wszystko zależy od nauczyciela, mi się wydaje. Bo przez podstawówkę i gimnazjum nie lubiłem historii, ale w liceum miałem fajnego gościa, to też mi się te lekcje podobały. Fajnie prowadził zajęcia. Kretoszczur. Dobra. Trochę zboczyliśmy z trasy, ale exp to jest... To exp. Ciach. Już nie będę tego mięsa zbierał z nich. To za dużo biegania by było. Tutaj jaszczury były zawsze. Nie ma. Czy nie zdążyły zrespić. Oh well. Dobra. Nie pójdzie schudnąć w końcu 3. Nie polecam rzucać fajek. To na schudnięcie nie pomoże na pewno. O, David, siema. Dobra. <clears throat> Miejmy nadzieję, może Torus już w końcu nas nauczy, kurde, tych dwuręcznych. 50 punktów umiejętności to jest masakra. Zważywszy, jak ciężko wbić je. I że są niewydane, to już jest dopiero...
To się już
Wpierdzieli wszystko w siłę, to będzie one shot na każdym.
Musisz uważać.
Po zeszycie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jeśli myślisz, że...
<laughs> Dzikie reklamy, ale tak w środku tego? Rozumiem, żeby była reklama na początku czy coś, ale tak w środku?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
To nie powinno być.
O czymś innym.
Panie Torzus.
Za Gomeza!
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Możesz... Mogę ci pomóc.
No, dupę mi pocałuj.
Się
No i tego wrzoda zgubiliśmy.
do tego nie miesza. Myślę, że to się skończyło już dawno temu.
Chwila, moment. My tu nic nie mamy, tak? Plan ucieczki nowego obozu. Podjąłem decyzję się nowego obozu, by wesprzeć magów wody. Kor Angar dał mi klucze do skrzyni w laboratorium Korkaloma. Dobra, to wziąłem. Naleziony przeze mnie kamień ogniskujący. To mam. I almanach mam. Przy ich pomocy magowie z nowego obozu mają szansę osiągnąć swój cel. Mhm. Może Mr. Crook.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Ono zadzwoniwszy, to Twitch się wyłączył. No.
Mam już dość tej...
No na początku w miarę zrozumiałem, że te reklamy są. O, tu się save spierdzielił.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Że tak krótko był ten Hearthstone. Snurany byłem, wiesz, strasznie.
Witaj!
Spać mi się chciało.
Przepuść mnie!
W dupę mnie pocałuj.
Witaj!
Takie sprawy załatwiało się inaczej.
To już daleko poszedł gościu. Dobra, to oni mi nic nie powiedzą.
To nie było zbyt mądre.
Panie Stone. Może ty?
Pewnie masz rację.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Zapisz. Pom, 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 tum, tum. Wiem, że tamten miał Stone.
Za Gomeza!
Ale może Skip coś ma fajnego.
Przydałoby mi się...
Mam kilka...
Miecz, który mam teraz 46 obrażeń bodajże. Zadaje. Czy byś tu coś miał, Skippy? Fajnego? Dla mnie coś, co nie jest kijem z gwoździem. Coś lepszego. Miecz nienawiści. Uff. Tak w zasadzie to ja ci mogę sprzedać też, oddać ja bronię swoje z tych orków. Masz hajsu trochę. I tak zrobimy. Jajo pełzacze. Też weź sobie to. Ja tego nie chcę. Trochę wytrychów mamy też i kurde, można byłoby to sprzedać wszystko. O. 300 już jest, dobra. Zacznę, nie? 55 obrażeń. To jest broń dwuręczna.
To się już nie powtórzy.
1000. No, tylko żeby mnie tu nie gra nie strollowała jak ostatnio. Okazuje, że nie ma hajsu, a kurde 2K miał tak naprawdę. Za długo to męczy. No, ja już wczoraj mówiłem, mi się wydaje, że Hearthstone jest fajniej grać niż oglądać. Chyba że się ogląda kogoś, kto umie grać w jakimś tam wyższym poziomie i od kogo się można czegoś nauczyć, tak? Ja tą osobą nie jestem, co by nie mówił. Pochodnie nie będziemy sprzedawać. Dobra. Daj mi tu jeszcze 20 baryłek. Przyjm ten deal. Kowadełko. Jach, safe.
Za Gomeza.
No.
Chciałbym dostać.
Dostaniesz go jak...
Hajsu mam, jak lodu.
Chciałbym dostać.
Tylko najlepsi strażnicy mogą...
Nie jestem godzien. Jak ja mam zdobyć to coś? Questów już tutaj chyba nie mam. Więc jak to zrobić? Tarażnik. Panie Scorpion.
Za Gomeza! Możesz, jeśli masz dość rudy.
Aha, on kuszą, no tak. Tak. Kłoniec.
Przepuść mnie.
No tak wszyscy się pchają. Chamy jedne. Zagadamy z Diego. I lecimy na nowy obóz.
To nie było zbyt mądre.
Oj.
Za
W tej historii musi być jednak ziarno.
Możesz.
Tak. Kiedyś takie sprawy.
Albo... Dobra, damy sobie tej siły.
W dzisiejszych czasach na nikim nie
Od razu wiedziałem.
50 punktów mieliśmy, tak? 40. Dobra, jeszcze 20 siły damy.
Może. Jesteś teraz o wie... Wróć, nie...
Tak jest. Jestem silny w chuj.
Trzymaj się.
się do tego nie miesza.
Piszmy tu. Połóżmy się spać. Zróbmy, żeby było rano.
Lepiej o czym...
I let's go. Babka. Panie Januszu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
Zawsze to samo.
Ludzie zawsze gadają.
Nie było się
Daria teraz non-stop w tego Clasha gra.
Ludzie zawsze gadają.
Czekaj, lepiej się...
Profesjonalny gamer. Ciężko mi sobie to wyobrazić. <laughs> Nowy obóz chyba w tą stronę. Kurde, mogłem... Ja się jeszcze wrócę. Kurwy syn! No nie. Ty jebany chuju.
Wiesz co? Już cię polubiłem. <laughs> Przeżyjemy wspólnie wiele ciekawych przygód, co nie? Gdzie nocujesz? Jakbyś chciał, możesz przenocować u mnie.
Kurwa nie. Chuju głupi giniesz. Doświadczenie zero. Co jest? Panie wrzut. 5 brył, woda i pałę ma. Chyba nie warto.
Ludzie zawsze gadają.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Gdzie gra w Clasha?
Teraz jesteś jednym z nas. Dobra robota. Straży przyda się ktoś taki jak ty.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tak?
Do zobaczenia.
Teraz jestem spoko.
Trzymaj się.
Ludzie zawsze gadają.
Ejej.
Hej, stary, czemu mnie bijesz? Co ci takiego zrobiłem?
Za chwilę znowu ci przyłożę. Bardzo lubię to robić.
Jakiś świr z ciebie, czy co? Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego.
Jakiś świr! <laughs> No i dobra, to mi się podoba.
Za Gomeza!
Graham miał mapy chyba, tak?
Chciałbym kupić.
Jasne. Co?
Niektórzy.
Mapa kolonii Syberka obszaru w południowym zachodzie. Plan starego obozu. A ja bym chciał taką całą mapę. Co to jest za szkic?
Zawsze to samo.
Kic.
Nie chciałbym być.
Mapa kolonii.
To się już więcej nie powtórzy.
110, to nie jest dużo.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Mapa do starej kopalni. Pum, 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 pum.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To nie mój problem.
Sobie to chyba wyrzucę. To mi jest chyba niepotrzebne, nie?
Mam już dość tej paplaniny.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To 10.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zobaczmy. Za szkic. Goła baba się pojawiła i crash. <laughs> To jest znak. Ewidentny. No dobra, pierwszy crash dzisiaj. Zaliczony. <laughs> No goła baba, no. Gdzie ja zapisałem teraz? Tutaj najwidoczniej, dobra. To jest ryzyko 2 po tej części.
To nie było Nigdy.
To nie mój
Musisz uważać na to, co mówisz.
Jakiś róg? No dobra. Zbugowało się coś.
Teraz.
Do zobaczenia.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Za Gomez!
No raczej tego szkicu nie musimy kupować.
Chciałbym kupić. Jasne.
Mapa kolonii. To weźmy.
Nigdy się nie nauczą.
5.
Pewnie masz rację.
Dobra.
Nie masz racji.
Lecimy na Szczecin. Nie!
Wiesz co?
Ja cię nie lubię, niech cię zębacze zjedzą.
Chciałbym być teraz w jego skórze.
Ty kurde głupku. Jak światło, nie? Tam nic nie ma, dobra. <clears throat> Po Gothicu, kurde, nie wiem. Ja to GTA chyba ewentualnie sobie przejdę kawałek poza streamem. Albo nie wiem. I samą końcówkę na streamie się zagra. Tak kurde, jak się tak rozkłada w czasie gierę, to się odechciewa już później grać niestety. Przynajmniej ja tak mam. Ale po Gothicu nie wiem, tam jest chyba 3 głosy za Shadow of Mordor. 3 głosy za Asasyna chyba, jedynkę. Jedynkę Asasyna, dwójkę Brotherhood, trójkę.